Siemano, siemano, witam was w drugim odcinku z serii Bestiary z Firebombami. Już na dniach odpalamy się z kolejnym rapidem, więc i z tej oto okazji kilka luźnych propozycji, gdzie by sobie pobić te potwory w ten łatwy i piękny sposób. Zapraszam do oglądania. Pierwsze miejsce lecimy na Goromę, gdzie możemy powbijać sobie kraby, mewy oraz kobry przy okazji, ale to już bez bombek możemy podobijać sobie trolle. Oraz za barierą piraty skeletony, kobry oraz kraby, ale to po prostu jako dodatek, jeśli macie naprawdę wyższy level i na luzie wystarczy wam czasu, by tam dobiec i rzucić kilka bombek. Farminę na bombspotach bijemy sobie insekty, a obok zahaczamy przy okazji zwyczajne orki. ANKRAHMUN dobijamy sobie hieny, kobry, baty oraz lejony. Baty wymieniają się razem z kobrami, baty w nocy, kobry w dzień.
Tuż obok bestiareczka na wielbłądach i jeleniach, plus jako alternatywa przy samej bramie taka sama bestiarka, wielbłądy i jelenie. Kolejnym miejscem są kobiece nomady oraz niebieskie. Oczywiście lokalizacja tych nomadów jest zależna od War Change'a, więc ja akurat pokazałem w tym miejscu, gdzie akurat się respiły. Nie zawsze one muszą być. I na sam koniec hajs i bardzo dużo potworów do wbicia.